Zobacz, jakie my ci skleimy video.
Będzie.
Dzień dobry, witamy w reklamie dywanów.
Wersja suchej klaty.
20.
7. Pośrednia.
19.
Brawo. Wczoraj golił. Tutaj prezentujemy bardzo miękki.
Mówią, że nielegalnie jest tak skręcać, ale ja sobie lubię czasem tak skręcić.
Zapalić.
30 Days to Pro.
Przyszedł moment, gdzie przyjechały do nas koszulki. Koszulki są bardzo ważnym elementem budowania zespołu, bo każdy, gdzie jedzie na turniej, idzie w tych samych koszulkach, to dodaje motywacji, dodaje pewności siebie i na pewno buduje dużo lepszą więź w zespole. Oglądajcie odcinek do końca, mamy dla Was fenomenalny konkurs.
Panowie, gwiazdka przyszła w tym roku wcześniej. I wyjątkowo słoneczna i gorąca.
O Boże święty.
Jacobi. Henry. Szajbus oczywiście, że ty.
Thank you.
Komplet również w twoje ręce.
Dzięki bardzo.
Osoba, która was wszystkich spina. Zestaw dla ciebie.
Otwieramy prezenty. Proszę bardzo. Tak. I tak. Super.
Tada.
Jak się czujesz jako członek zespołu The Legion?
<clears throat>
Teraz już pełnoprawnie, stary, w barwach wojennych.
Powiedziałbym, że zajebiście, ale nie mogę przeklinać. To zajebiście.
Z mojej perspektywy eliminacje były momentem, gdzie każdy z chłopaków był pospinany, wiedział, o co walczy i ta motywacja była bardzo duża i każdy dawał z siebie 100%. W momencie, kiedy oni tu przyjechali, przyszedł moment tej euforii, gdzie ona tak naprawdę opadła. Regres. Moment regresu, z którym ja sam osobiście nie wiedziałem, jak sobie poradzić, jaką metodę zastosować, żeby chłopaki nie byli zmęczeni, a żeby dawało nam to wszystko efekty. Na dzień dzisiejszy te efekty zaczynają wyglądać bardzo dobrze. Wracamy do momentu z eliminacji, gdzie chłopaki faktycznie pokazują to, co potrafią strzelić. Jeżeli chodzi o osoby indywidualnie, jestem bardzo zadowolony z Szejbusa i z Jacobiego, że opanowali swoje emocje, opanowali je naprawdę w bardzo dużym stopniu. Spory progres zrobił także Exo razem z Henrym, którzy zaczęli prowadzić pewniej. Nawet wiedzą, w którym momencie podnieść głos i oni już wiedzą, łapią ten moment, w którym jest to potrzebne, żeby nie rozburzyć komunikacji, a żeby ją właśnie poprawić. No i Creative, na którego bardzo liczyłem, jeżeli chodzi o strzelanie indywidualne, wraca na dobre tory i trzymam także za niego kciuki, że będzie jeszcze lepiej niż na eliminacjach.
Przyjeżdżając tutaj, Na Faceicie byłem w rankingu bodajże 100, 150 któryś, dokładnie nie pamiętam, ale teraz jestem na 42 pozycji, więc już to zaczyna jakoś wyglądać, pnę się do góry. A jeżeli chodzi o to, kto z naszej ekipy zrobił największy progres, to wydaje mi się, że Szajbus. Bo komunikację poprawił w 100%, już naprawdę nie sadzi, trzy kropki, <laughs> nie wali w stół, więc jak najbardziej. Zaczyna się słuchać, to jest najważniejsze.
Komunikacja jako tako w grze jest już naprawdę na poziomie tym końcowym. Jeśli to jeszcze małe zgrzyty wyeliminujemy, będzie idealnie. A co do prowadzenia Damiana, to na pewno komunikaty są wyraźne, pewne. To jest dosadny komunikat, każdy go rozumie i idzie tam, gdzie Damian nas po prostu wysyła.
Nasz snajper Jacobi zrobił naprawdę fajną robotę, jeżeli chodzi o dostosowanie się w drużynie i to też zdecydowanie pomaga w naszym teamie, bo po prostu rozumiemy się coraz lepiej.
Cześć, siemanko. <laughs> Nie, to mi nie pasuje. Jesteśmy na półmetku, te 2 tygodnie minęły naprawdę szybko. Co do Creative'a, aka Piotr Żyła, złapałem z nim bardzo dobry kontakt, gra bardzo dobrze oraz myśli, co jest najważniejsze w tej grze. Fajnie mi się z nim po prostu kryje BS-y, po prostu czujemy to coś. <laughs>
Czujemy to coś, dokładnie tak. Wzajemnie kryjemy sobie tyłki.
Tak, wzajemnie kryjemy sobie tyłki.
Ja się z tym zgadzam.
Jestem sam w szoku.
Musiałem twarz umyć, bo by tak się wzruszyłem.
Warto zaznaczyć, że na kanale mam już 4000 subskrypcji i ponad 100 tysięcy. I ponad 100 tysięcy wyświetleń.
Bądź na bieżąco. Zostaw lajka na fanpage'u Komputronik Gaming i Lenovo Legion.
Cześć, mamy dla was konkurs.
Do wygrania są dwie koszuleczki.
Żeby wygrać jedną z koszulek,
Należy napisać w komentarzu, który z graczy jest waszym zdaniem ulubieńcem oraz dlaczego tak jest.
Wyniki zostaną ogłoszone na kanale. Przywalić dzwon.
Subskrybujcie.
Lajkujcie nasze fanpage.
I komentujcie.
Walnijcie dzwona.